Siema, z tej strony Budda, witam was na moim kanale. A dzisiaj, co my dzisiaj zrobimy? Weźmiemy moją Fokę RS, czyli Focusa RS i okleimy go. Jedziemy do firmy WRAP COLLABO, mamy godzinę 9, więc wstałem praktycznie w środku nocy. Mamy już gotowy projekt oklejenia, natomiast więcej o tym powiem wam w samochodzie, także zapraszam was do garażu. Pierwsze co zrobimy, to pojedziemy na stację benzynową. Po pierwsze musimy zatankować, po drugie musimy umyć Focusa troszeczkę, żeby nie było wstydu, że na klejenie dajemy go tak uchlewionego. A po trzecie ogramy wam na stacji Focusa dookoła, tak żebyście widzieli, jaka była przemiana tego samochodu. A moim zdaniem różnica będzie kolosalna, bo nawet jeżeli dodamy żółty kolor, czy jeżeli dodamy ten niebieski, to z takim ciemnym kolorem Focusa naprawdę będzie się to zajebiście kontrastować. Natomiast zapraszam was do subskrypcji kanału, zapraszam was do kliknięcia dzwoneczka i zapraszam was na mojego Instagrama, na którym jest was prawie 14 tysięcy. Tam wrzucam daily, także tam możecie zobaczyć naprawdę znacznie więcej. A my widzimy się na stacji. Jak mówiłem, foczkę niestety trzeba zatankować, to umyjemy. Umyjemy foczkę i zawijamy, bo za 25 minut powinniśmy być na drugim końcu Krakowa. Ale jak zwykle i standardowo jestem spóźniony. Mam nadzieję, że chłopaki z WRAP COLLABO mnie nie zabiją. Tak wygląda Focus przed oklejeniem. Oglądajcie film do końca, zobaczcie, jak będzie wyglądał w efekcie końcowym. Natomiast ja wam jeszcze powiem, że jest dodatkowy element niespodzianki, bo zasadniczo projekt samochodu znam, ale mimo wszystko chłopakom w WRAP COLLABO dałem troszeczkę wolnej ręki. Powiedziałem, że mogą dodać sobie coś od siebie, mogą odjąć też ewentualnie. Przede wszystkim, ja nie wiem, czy auto będzie klejone na kolor niebieski, czy na żółty. Są to dwa skrajnie różne kolory, więc dla mnie reakcja po tym, jak na cały dzień oddam im samochód, będzie naprawdę mega zaskoczeniem, bo dopiero wtedy przekonam się, czy samochód będzie niebieski, czy żółty i dopiero wtedy przekonam się, czy dołożyli chłopaki z WRAP COLLABO coś od siebie do tego samochodu. W ogóle jedziemy już i cały czas staram się złapać albo pierwszy na czerwonym świetle, a jestem trzeci, tak jak w tej sytuacji, albo jak na złość, kiedy próbuję się złapać na czerwonym świetle, to mnie nie łapie czerwone światło. Chciałem wam pokazać funkcję Launch Controla w tym Focusie. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się gdzieś złapać na czerwonym i wam pokażę, jak to działa. Mega turbo wciska fotel, mimo że ma dużo mniej mocy niż na przykład A45. Z rzeczy w samochodzie jeszcze, które chciałem wam powiedzieć o tym aucie. Ogólnie to auto mega dobrze się prowadzi, jest mega ładne z zewnątrz, mi się na przykład osobiście mega podoba bryła tego samochodu, natomiast deska rozdzielcza w tym samochodzie jak z Transita, wyciągnięta normalnie z jakiegoś dostawczego Forda i nawet patrzcie, jak użyjecie wycieraczek, to one się do zewnątrz otwierają, ale jest drift mode, więc można się ślizgać. O, zmieściliśmy się. I może tutaj wam pokażę launcha. Launcha włącza się w jakiś totalnie durny sposób. Po pierwsze włącza się chyba tryb sportowy.
A few moments later.
Dopiero wrzuca się jedynkę, daje się buta i się jedzie. No. Także procedura startu w Fordzie naprawdę mega dużo frajdy daje. A tymczasem dojechaliśmy już do wrapu, także widzimy się w środku i chyba trochę przypaliłem sprzęgło. No, ale to tak w ramach ciekawostki. Jesteśmy już we wrapie, mamy godzinę 10:01, więc standardowo jestem pół godziny spóźniony. Natomiast chłopaki już dostały telefon, że zjeżdżam, więc otworzyły mi bramę. Wjeżdżamy do środka. Zostawiam samochód w rękach chłopaków. Nie wiem, czy będzie on żółty, czy niebieski.
Zobaczymy.
Decyzja też należy do nich. Także mam nadzieję, że będę mega zaskoczony, jak wrócę. I chłopaki mają też wolną rękę, jeśli chodzi o możliwość dodania czegoś. Będą chcieli dodać sobie jakiś napis, będą chcieli dodać jakąś bryłę do tego samochodu. To jak najbardziej mają wolną rękę. Jaki mniej więcej czas operacyjny?
To od 5-6 godzin.
5-6 godzin i wracamy po Forda. Myślę, że to będzie zupełnie inny samochód. W ogóle patrzcie, co jeszcze stoi u chłopaków. Obecnie stoi jak koza, jest podniesiony, bo ma zawieszenie na powietrzu air-ride. Natomiast ile ma koni?
Prawie 8 stówek.
Prawie 800 koni na tył w takim meśku. Jak dla mnie to jest sztuka. Ten samochód to jest sztuka. Także wpadajcie do chłopaków, natomiast jeszcze jak odbierzemy Forda, to pogadamy o tym, co można u nich zrobić, za ile można u nich zrobić i kiedy to można u nich zrobić. Hej, co robisz?
Hej, przygotowuję projekt na samochód, następnie wrzucamy go na ploter, docinamy folię, no i wrzucamy projekt.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
No i jesteśmy po chwili przerwy. Minęło parę godzinek, jest już po południu. Dostałem SMS-a, że samochód jest zrobiony, więc przyjechałem na miejsce. No i co? Wbijamy do środka. Za tymi drzwiami podobno stoi odmieniona foka. Także otwieramy i włazimy. Wow! To jest to!
Tego potrzebowałem. To auto musi się wyróżniać. Jest mega zajebiście. Jest ten niebieski, siedzi naprawdę dobrze. A poza tym wybraliście niebieski, a nie żółty, ale spodziewałem się tego, bo w tym samochodzie jest za dużo niebieskich znaczków i jest za dużo nici w środku, więc w głębi duszy cały czas byłem pewien, że to będzie kolor niebieski, a nie żółty. Chociaż żółty też by siedział tutaj turbo dobrze, ale musiałbym dużo rzeczy zmienić. Także wow. I są znaczki 60, 66, prawie 69. Chociaż jeszcze te 66 jest przerobione tak, że to wygląda jak tor. Więc jest nawiązanie do wypożyczalni. Ten kolor mega turbo dobrze siedzi, ten niebieski z tym ciemnym. I to auto teraz wygląda naprawdę zupełnie inaczej. W ogóle się nie przywitałem.
Siema.
Witam ponownie. Wow. Jestem turbo zachwycony i to będzie drugie auto w mojej kolekcji, które turbo będzie się wyróżniać na drodze. A 45 też jest takim małym go-kartem. Jest zajebiście, Jakubie.
To się cieszy, Kamilu.
Powiedz mi, jak poszło? Wszystko dobrze?
Tak.
Wszystko okej.
Uznajemy, że tak.
Dobra. Słuchajcie, ja jestem mega zachwycony tym samochodem. Zobaczycie przebitki, na pewno zobaczycie przed i po, jak to wyglądało na tym aucie. Natomiast do chłopaków w firmie WRAP COLLABO możecie wpadać, oklejać samochody, zmieniać ich kolory, robić takie customowe okleiny jak tutaj, przyciemniać lampy, przyciemniać szyby i co? I jeszcze aplikować mogą chłopaki, dziewczyny, wszyscy.
Wszystko co związane z folią, słuchajcie. Zmieniamy kolory, robimy fajne grafiki, zabezpieczamy auto folią bezbarwną, ściemniamy szyby, lampy, także generalnie wszystko, co się zwiąże z folią, możemy wam na auto nakleić.
Czyli chłopaki mogą zrobić absolutnie wszystko na waszym samochodzie. Wystarczy, że ktoś wam zaprojektuje na przykład Pikachu i możecie go sobie nakleić na boku. Chcecie mieć błyskawice, możecie sobie je nakleić na boku. Cokolwiek byście nie chcieli zrobić w samochodzie, chłopaki we WRAP COLLABO w Krakowie to ogarną. Także wpadajcie do nich. Ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za to, co tutaj zrobiliście. A was wszystkich zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia komentarza, lajka, a przede wszystkim dzwoneczka. No i co? Widzimy się następnym razem, a tymczasem bananowe życie.